Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci, co to jest zdolność kredytowa, w jaki sposób banki ją liczą i co i w jaki sposób ma wpływ na jej wysokość. Tak naprawdę zdolność kredytowa to nic innego jak maksymalna kwota kredytu, jaką bank jest w stanie zaoferować kredytobiorcy przy konkretnych warunkach, jeżeli chodzi o jego wiek, jego dochody, zobowiązania, liczbę osób w gospodarstwie domowym i okres kredytowania. To są najważniejsze czynniki, które mają wpływ na jej wysokość. Za chwilę przełączę się na mój komputer, na kalkulator bankowy i pokażę Ci, w jaki sposób te czynniki wpływają na zdolność kredytową. Ok, powinno być widać już mój ekran. Więc weźmy sobie pod uwagę obliczenie zdolności kredytowej dla jakiejś sytuacji. Załóżmy, że jeden z kredytobiorców pracuje na etacie, zarabia powiedzmy 3500 zł brutto. Tak? W tym wypadku bank po przeliczeniu przyjmie nam jako dochód netto w okolicy 2500 zł. Jeżeli będzie to jedna osoba, załóżmy, że nie ma żadnych zobowiązań, nie ma też dzieci, w miesięczne wydatki gospodarstwa domowego, ja wstawiam tu zazwyczaj jak najniższą kwotę, żeby system podstawił nam minimalne wydatki gospodarstwa domowego, jeżeli chodzi o przyjęte przez politykę banku. Załóżmy, że ten ktoś mieszka w Białymstoku, w województwie podlaskim, tak? Chcemy wziąć kredyt w złotówce, oprocentowanie przykładowo 4%, raty równe na okres 25 lat. Chcemy ten kredyt przeznaczyć na zakup. Załóżmy, że nasz kredytobiorca mieszka jeszcze przy rodzinie i chciałby otrzymać 200 tysięcy złotych. To tak naprawdę w tym wypadku jego zdolność to 188 tysięcy złotych, tak? Jeżeli dołożymy do tego drugiego kredytobiorcę, czyli załóżmy żonę tej osoby, niech zarabia 3000 złotych brutto. W tym wypadku bank przeliczy nam to na 289. Razem już te dochody wyglądają zdecydowanie lepiej, natomiast mamy dwie osoby, co można zauważyć, wydatki gospodarstwa domowego zmieniły się, tak, z wydatków dla jednej osoby, gdzie bank przyjął 1168 zł, dla dwóch osób jest to już kwota rzędu prawie 2000, w tym wypadku 1918. Dla takich zarobków, dla osób bez dzieci, maksymalna kwota kredytu przy takich warunkach, tak, czyli oprocentowaniu 4% i 25-letnim okresie kredytowania, to 350 tysięcy złotych.
Gdyby ci ludzie mieli, załóżmy, jedno dziecko, z automatu wzrastają nam wydatki gospodarstwa domowego 2900 zł. I proszę zauważyć, że zdolność zmienia się w tempie błyskawicznym z 350 tysięcy złotych na 260 tysięcy. Jeżeli weźmiemy drugie dziecko, to tak naprawdę decyzja już jest negatywna, bo zdolność spadła nam o kolejne 100 tysięcy złotych. Także liczba osób w gospodarstwie domowym ma bardzo, bardzo duży wpływ na wysokość Twojej zdolności kredytowej. Ale wróćmy do sytuacji, gdyby to było małżeństwo bezdzietne jeszcze. Tak samo wpływ na to mają, tak na dobrą sprawę, bardzo miesięczne zobowiązania raty kredytów i pożyczek. Jeżeli wstawimy tu bądź w limitach rocznych, czy limitach kart kredytowych jakieś kwoty, załóżmy, że mają kredyt w wysokości 500 zł miesięcznie, jakiś kredyt gotówkowy, nasza zdolność przez te 500 zł spada o 70 parę tysięcy. Podobnie jest, jeżeli mamy przyznany debet w naszym koncie, w rachunku oszczędnościowo-rozliczeniowym, załóżmy, niech to będzie 2000 zł i 5000 zł na karcie kredytowej. Nasza zdolność maleje niesamowicie. To jest wszystko w przypadku, gdy chcemy 200 tysięcy. Na dzień dzisiejszy nie jest to jakaś znaczna kwota kredytu, natomiast w wielu wypadkach jeszcze wystarcza. Bardzo podobnie, jeżeli chodzi o zdolność, czyli maleje w tempie ekspresowym w momencie, jak skracamy okres kredytowania. Załóżmy, że z 25 lat skrócimy go na 20, nasza zdolność maleje o 20 parę tysięcy. Skróćmy go na lat 15, już mamy tak naprawdę zdolność na poziomie 190 tysięcy złotych, tak? Biorąc pod uwagę sytuację, gdzie nie mieliśmy zobowiązań, tak naprawdę i okres 25-letni, nasza zdolność z 270 tysięcy mogłaby wskoczyć wręcz na 350. To są wszystko warunki, które kredytobiorca musi spełnić, żeby bank wypłacił, był w stanie zaoferować taką kwotę kredytu do zamknięcia danej inwestycji, niezależnie od tego, czy będzie to budowa domu, czy będzie to zakup jakiejś nieruchomości, tak? Czy nawet jeżeli będzie to tak zwana pożyczka hipoteczna. To nie ma większego znaczenia. Generalnie to, co najważniejsze, to Twoje dochody, Twoje zobowiązania, liczba osób w gospodarstwie domowym, okres, na jaki zaciągasz kredyt i to są cztery najważniejsze elementy, które mają wpływ na Twoją zdolność. Jeżeli chcesz poznać dokładną zdolność kredytową dla Twojego konkretnego przypadku i dla kredytu, który planujesz zaciągnąć, zapraszam Cię na krótkie spotkanie. Na tym spotkaniu od razu policzymy sobie Twoją zdolność, policzymy sobie, jakie konkretne banki mogłyby zaoferować warunki kredytowe dla Twojego przypadku, dla kwoty kredytu, jaką potrzebujesz, dla okresu kredytowania, jaki planujesz, czy też zestawić to do raty, jaką chciałbyś płacić, o ile rzeczywiście to jest realne, tak? Porównamy sobie wysokość kosztów i tak naprawdę warunków cenowych dla poszczególnych okresów kredytowania, jeżeli chodzi o poszczególne banki. Dodatkowo też dostaniesz taką porcję wiedzy na temat kredytu hipotecznego, zaciągania go, ubiegania się o ten kredyt, żeby przyszła decyzja o zaciągnięciu tego zobowiązania była w 100% świadoma. W tym celu zapraszam Cię na spotkanie. Zadzwoń, napisz e-mail i umówimy się na dogodny dla Ciebie termin. Do zobaczenia.